Powiedzcie mi, dlaczego tak jest, że ludzie nie wierzą, że można zarabiać w inny sposób niż na etacie? W chwili obecnej żyjemy w takich czasach, że no, czasy zarabiania pieniędzy się zmieniły i można po prostu zarabiać w inny sposób niż na przykład na etacie, tylko że część osób po prostu to nie, w to nie wierzy. I generalnie z jednej strony to doskonale rozumiem, z tego względu, że w chwili obecnej też mamy potęgę internetu i bardzo dużo w internecie jest między innymi skamów, oszustów, e, którzy mówią, że nie wiadomo ile zarabiają, a tak naprawdę zarabiają tylko w mediach społecznościowych. Ale to jest tak naprawdę tylko jedna właśnie strona, z tego względu, że również w internecie są osoby, które pokazują, że się da i wystarczy takie obs- osoby obserwować dosyć długo właśnie w mediach społecznościowych i widzicie, że to nie jest żadna po prostu e, ściema. Natomiast dlaczego tak jest, że mimo wszystko, że są te dobre osoby, które chcą pokazać między innymi te możliwości, że się da, e, pokazują, że przede wszystkim się da, a ludzie i tak w to nie wierzą, nawet gdy mogą po prostu tego spróbować za darmo. No bo generalnie, jeżeli chodzi o mnie, to mój biznes kosztuje Cię całkowite zero złotych. I żeby zobaczyć po prostu to, czym ja się zajmuję, żeby zobaczyć, czy to jest coś dla Ciebie, to po prostu wystarczy, że do mnie się odezwiesz na WhatsAppa albo na tą drugą platformę, a ja pokażę Ci krótkie wideo, po którym określisz, czy to jest po prostu coś dla Ciebie. I w ogóle tak już na sam koniec powiem, że te niewykorzystane okazje bolą bardziej niż te wykorzystane.